Dzień dobry. Skóra wokół oczu, jak wiemy, najszybciej zdradza nasz wiek. Jest to związane z tym, że jest około 6 razy cieńsza od pozostałych części twarzy i w związku z tym najszybciej narażona na odwodnienie, co przekłada się na szybkie pojawianie się zmarszczek lub ich pogłębianie. Jeżeli do tego jeszcze dołączy się problem opadającej powieki, no to należy zastanowić się, jak ten problem ugryźć. Mówię o tym, ponieważ sama walczę z czymś takim, czyli z opadającą powieką oraz wiadomo z racji wieku również z jakością skóry wokół oczu i na powiece. Powieki często objawiają się zmianami w postaci tak zwanej rybiej łuski, czyli łuszczenia na skutek przesuszenia. Oczywiście to nie dodaje ani uroku, ani dobrego samopoczucia. Mam rozwiązanie na ten problem i jest nim fluid od Tiande z linii Ocean Riches, która oparta jest na kwasie hialuronowym, jak większość produktów tego typu, ale wyraźnie różni się od pozostałych propozycji rynkowych. Przede wszystkim jest to fluid, a nie krem, żel pod oczy. Różnica polega na tym, że poza nawilżaniem, które jest konieczne i nieodzowne, dogłębnie rewitalizuje, czyli odmładza i nawilża głęboko, a głęboko dzięki dual systemowi, który poza kwasem hialuronowym, który jest produktem sztandarowym i bazowym w tej linii i w tym produkcie, zawiera jeszcze dwa tak zwane nawilżacze. Jednym z nich jest dwucukier treloza. Jest to dwucukier pozyskany z grzybów i on zapewnia długotrwałe nawilżenie. Jest takim naturalnym blokerem przed utratą wody. Chroni też przed UV, zwalcza wolne rodniki, ale co najważniejsze, stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, produkcję własną oczywiście, a także regeneruje i wygładza. Czym różni się ten produkt od innych dostępnych na rynku tego typu, czyli głównie opartych na kwasie hialuronowym? Przede wszystkim tym, że wysycony jest ekstraktem z jeżowca, z ikry jeżowca.
Ekstrakt ten jest głównym dostawcą nienasyconych kwasów tłuszczowych, dzięki czemu skóra jest nawilżona, właściwie napięta, zmarszczki wypełnione, ograniczone obrzęki i zwiotczenie skóry powiek. Dzięki czemu, wiadomo, skóra powiek nie opada i nie daje tego efektu opadającej powieki. Najważniejszym i takim unikatowym składnikiem jest kompleks Liftonin Express. Dobrze słyszycie? Express, a nie Express. Ten kompleks jest stworzony na bazie alg czerwonych. Algi czerwone są źródłem minerałów, a także jodu, dużej dawki witaminy C. Mają doskonałą zdolność rewitalizacji naskórka. Sproszkowany jeżowiec dodatkowo uszczelnia warstwę rogową i dodatkowo chroni przed utratą wody. Czyli nie tylko nawilżanie, ale także skuteczne stanie na straży przed utratą wody. I powiem tak. Miałam wypadek dość poważny samochodowy, na skutek którego wystąpił mikrowylew i skutkiem czego moja lewa powieka, znaczy powieka lewego oka bardzo mocno zaczęła opadać. Sugerowano mi zabieg estetyczny, nie tylko ze względów estetycznych i poprawiających moje samopoczucie czy wygląd, ale głównie dlatego, że zaczęłam mieć ograniczoną widoczność w lewym oku. Rozwiązałam ten problem, nadal nad nim pracuję. Jak pewnie Państwo zauważycie, ta różnica już nie jest tak wyraźna. Ja na pewno już mam pełną widoczność w lewym oku na skutek regularnego stosowania tego produktu na powieki. Nie zawiera żadnych cząsteczek lewitujących, nie podrażnia oka, a świetnie pracuje dzięki kompleksowi liftingującemu opartemu na algach czerwonych nad uelastycznieniem powieki, nad likwidacją jej zwiotczenia, co dzieje się nie tylko, tak jak w moim przypadku stało się to po wypadku, ale także dzieje się to z wiekiem. Polecam osobom, które mają albo odczuwają taki dyskomfort. Można naprawdę w bardzo przyjemny sposób, dbając jednocześnie o całą okolicę oka, zadbać albo spłycić problem opadającej powieki. Na pewno zminimalizować obrzęki, zminimalizować i spłycić zmarszczki, a na pewno pozbyć się efektu rybiej łuski, czyli przesuszenia powieki, które też nie dodaje uroku, a wręcz przeciwnie, dodaje lat. Polecam produkt zapakowany sprytnie w słoiczek z pipetą ułatwiającą aplikację na powiece i w okolicy oka. Dość grubą warstwą nakładamy nie tuż przed snem, na kilka godzin przed snem. Jak wiadomo, wszystkie produkty o działaniu liftingującym nie stosujemy tuż przed położeniem się do łóżka. Polecam. U mnie zadziałało. Myślę, że jeżeli szukasz podobnego rozwiązania, zadziała również u Ciebie. Miłego dnia.